Inspiracja czy desperacja? Inspiracja czy desperacja? Teraz zastanów się, czy jest w Twoim życiu jakaś sytuacja, yy, która może powtarza się od jakiegoś czasu, albo jakaś sprawa, która ciągnie się od jakiegoś czasu, tak? Nie wiesz za bardzo, jak ją rozwiązać. Yy, masz wrażenie, że może zrobiłaś już wszystko, wszystko z poziomu umysłu, tak? I po prostu nie masz już pomysłu, co jeszcze mogłabyś zrobić. Słuchajcie, ja byłam kilka razy w takiej sytuacji i zazwyczaj były to sytuacje związane z tak zwaną biurokracją, tak? Czyli jakieś papiery, jakieś decyzje i tak dalej, gdzie um, urzędnicy dawali mi bardzo odległe daty, tak? Um, I e, przyznam się, że ja na tamten moment, słuchajcie, ja nie znałam jeszcze Ho'oponopono i nie umiałam go zastosować, tak? Yy, ale dlaczego ja o tym mówię? Bo dziś powiem Wam o innej sytuacji, yy, gdzie też właśnie zadziałałam z inspiracji, a nie z desperacji. Jeżeli jesteś zainteresowana, to zostań ze mną, bo może właśnie to, o czym ja powiem dziś, yy, pomoże Tobie w Twojej sytuacji, w tym, czego Ty doświadczasz dziś. Cześć, jestem Kinga Paulina i dziękuję Tobie za to, że jesteś na moim kanale, na którym mówię o Ho'oponopono, a właściwie dzielę się moim doświadczeniem z Ho'oponopono. Jak wiecie albo nie wiecie, ta moja podróż z Ho'oponopono trwa od końca sierpnia, czyli ponad sześć miesięcy. I ja specjalnie nazywam to podróżą, bo nie mogę inaczej tego nazwać, tak? To nie jest coś, co robi się jednorazowo, tak? Albo coś, co może dziś mi się przypomni, a jutro zapomni. Nie. Słuchajcie, jest to podróż z Ho'oponopono, która prowadzi poprzez uzdrowienie, tak, uzdrowienie emocjonalne, yy, psychiczne, yy, fizyczne, uzdrowienie nas samych. I to uzdrowienie prowadzi do bardzo dużej transformacji, do transformacji właśnie nas samych, tak? Jeżeli jesteś już też w tej podróży Ho'oponopono, to na pewno to obserwujesz, bo gdy następuje nasze uzdrowienie, no to co się dzieje? Zmienia się rzeczywistość, po prostu zmienia się rzeczywistość, tak? Ja już o tym mówiłam wielokrotnie na kanale, e, dawałam przykład z tym e, nieporządkiem w pokoju u dzieciaków, tak? E, jak ja to widziałam, słuchajcie, a jak dzieciaki to widzą, tak? Czyli ja widziałam to jako nieporządek, bałagan, a dzieciaki powiedziały mi, że to jest e, miejsce pełne interesujących rzeczy, prawda? No i do czego to nas skłania, do jakich przemyśleń to nas skłania? A mianowicie do tego, że właśnie w zależności od tego, co my mamy w sobie, Co nosimy w sobie, to tak będziemy postrzegać rzeczywistość, tak? A Ho'oponopono to, co z nami robi, czyli recytowanie czterech podstawowych zwrotów: przepraszam, proszę, wybacz mi, dziękuję i kocham Cię. Ho'oponopono czyści to, co my mamy w sobie, właśnie po to, żeby zacząć inaczej postrzegać tą rzeczywistość. Ja czasem słyszę od kogoś, wiesz co, niby nic się nie zmieniło, ale jest inaczej. No właśnie. Czyli niby nic się nie zmieniło, te same osoby, niby te same sytuacje, tak? Ale my po prostu e, widzimy to inaczej. Czujemy się inaczej. Na przykład pewne rzeczy już nas nie triggerują, tak? E, nie denerwują nas, co wcześniej e, na przykład spowodowałyby wielkie, <laughs> wielką kłótnię, nie wiem, e, wybuch złości i tak dalej. I na przykład teraz widzimy, że, że w ogóle nawet tego nie zauważamy, tak? No właśnie, i to jest ta magia Ho'oponopono, słuchajcie. I dziś podzielę się kolejnym przykładem działania z inspiracji, a nie z desperacji. Bo co się dzieje, gdy my czyścimy? I mówi też o tym um, w kilku momentach w książce Zero Ograniczeń doktor Joe Vitale. Przytacza słowa doktora Ikalakia Lahulen. I w jednym z rozdziałów doktor Ikalakia Lahulen mówi o swoim kliencie, tak, pacjencie. Ja tylko przypomnę Wam, że doktor Ikalakia Lahulen, co on robił, jak początkowo przyjmował tych swoich klientów, tak? Ym, nazwijmy to, że doktor Ikalakia Lahulen był terapeutą Ho'oponopono, tak? I jak on przyjmował tych swoich klientów. Oni y, pisali do niego mail, tak? Pisali do niego maila i w tym mailu na przykład opisywali, co się, y, opisywali tą sytuację konfliktową, tak? W swoim życiu, y, jakąś blokadę, y, to, z czym się borykają. I doktor Hew Len nawet z nimi nie rozmawiał telefonicznie, tak? Tylko co robił? Czyścił, czyścił na sobie, czyścił na sobie te błędne, bolesne wspomnienia, które pojawiały się u niego, y, czytając to, co ten klient do niego wysłał, tak? I te sytuacje się naprawiały. No i słuchajcie, doktor Ikalakia Lahulen mówi właśnie o y, jednym ze swoich takich klientów, y, dealerze samochodów luksusowych, y, który y, twierdził, powiedział, że on to, co robi codziennie, jedyne co robi, albo aż co robi, to czyści, cały czas czyści. On akurat powtarzał słowo kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. Mówił, że od rana do wieczora czyścił ee, i że klienci sami do niego przychodzą.
Klienci przychodzą do niego sami, ma, mało tego, yy, wzbił fortunę na tym swoim biznesie, tak? I właśnie słuchajcie, to jest to działanie z inspiracji, tak? Czyli na pozór, jakby w świecie trzy D, my nic nie robimy, tak? Ale tak naprawdę na poziomie energetycznym robimy bardzo dużo, tak? Bo czyścimy to wszystko, co może powodować, że właśnie znajdujemy się w takiej, a nie innej sytuacji, tak? Że może em, znowu jakieś sprawy papierowe utknęły w martwym punkcie i, i dostajemy termin za pół roku, za, za rok i za pięć lat, prawda? Yy, no właśnie. I to jest czas na Ho'oponopono, bo właśnie teraz Wam powiem, jak ja sprzedałam samochód, tak, nie szukając kupca, nie umieszczając nigdzie ogłoszenia i właściwie nikomu nie mówiąc o tym, że ja ten samochód sprzedaję, tak? Pamiętacie już, jak powiedziałam wcześniej, o tym, jak dostałam mieszkanie, tak? Jak znalazło się nam, dla mnie mieszkanie, gdzie początkowo podpisano ze mną umowę tylko na trzy miesiące i po tych trzech miesiącach ja po prostu miałam się wyprowadzić, dlatego że zaczynał się tak zwany wysoki sezon, ten sezon turystyczny i tutaj na Teneryfie wszystko wynajmowane jest e, no właśnie w takim reżimie turystycznym, tak? Tydzień, dwa tygodnie, może miesiąc i sayonara. <laughs> Do widzenia, prawda? Ja już o tym mówiłam, ja podlinkuję ten filmik, jeżeli jeszcze go nie obejrzałaś, bo to jest też bardzo inspirująca rzecz. I słuchajcie, z moim samochodem nastąpiła taka sytuacja. Ja już przeprowadziłam się na Teneryfę, mój samochód został w Polsce. Ja nie miałam zamiaru go tutaj przywozić, tak? Nie wiem, na tamten moment po prostu nie przyszła mi ta myśl do głowy. Ja wiedziałam, że samochód potrzebuję sprzedać, tak? Dlaczego? No dlatego, że po prostu on stał, nawet nie był w garażu, stał um, pod gołym niebem, tak? No i wiadomo, przedmioty tego typu, tak? Yy, po prostu niszczeją. No i co się stało? Słuchajcie, ja zamiast umieścić ogłoszenie, nie, przepraszam, ja raz weszłam na jakiś portal a, sprzedażowy z zamiarem umieszczenia ogłoszenia i nawet zaczęłam tam wklikiwać wszystko, a, ale wiecie, tam wymagane są różne jakieś detale, jakieś takie, ja nie znam się technicznie, tak, od strony takiej technicznej na samochodach, więc e, po prostu zaniechałam tego, tak, stwierdziłam, że to nie jest opcja dla mnie, że ja tego nie, nie zamierzam sprzedać samochodu w taki sposób, tak. I co ja zrobiłam? Słuchajcie, przede wszystkim wdzięczność do mojego samochodu, tak? Czułam wielką wdzięczność do mojego samochodu, czyli oczywiście słowo dziękuję, ale nie tylko, że ja powtarzałam je jak Katarynka, tylko rzeczywiście czułam. W mojej wyobraźni ja widziałam wszystkie te momenty, gdzie ten samochód dowiózł mnie bezpiecznie. Ja nim przejechałam Polskę wzdłuż i wszerz, tak? Naprawdę zrobiłam bardzo dużo kilometrów nim.
I ten samochód zawsze dla mnie, zawsze dowoził mnie bezpiecznie we wszystkie miejsca, tak? Więc ja po prostu czując tą ogromną wdzięczność do mojego samochodu, tak? Ja przypominałam sobie te wszystkie sytuacje, tak? Jazdy nocą, wiecie, różnymi dziwnymi drogami, tak? Autostradami i tak dalej. Mając, czy czując bardziej właśnie w sercu taką wdzięczność, że mój samochód zawsze był ze mną, tak? Zawsze był na moje usługi, zawsze był dla mnie i ja teraz jestem gotowa podziękować, mało tego, jestem gotowa, żeby trafił w lepsze miejsce, tak? Albo w tak dobre miejsce, w jakim był, czyli u mnie. Czyli słuchajcie, pierwsza rzecz to była wdzięczność, tak? Ogromna wdzięczność. Druga rzecz, którą ja zrobiłam, to było wyobrażanie sobie nowego kupca, nowego właściciela właściwie, tak? Ja sobie wyobrażałam nowego właściciela i wyobrażałam sobie, jak on jest zadowolony. Dlaczego? No bo a, zadowolony jest z ceny samochodu, tak? Zadowolony jest, jak samochód działa, że też wszędzie go wozi bezpiecznie. Więc ja sobie w mojej głowie wyobrażałam tego idealnego kupca i też tą wdzięczność, którą ja czułam do mojego samochodu, ja programowałam ją na tego mojego kupca, tak? I nie tyle, że nawet ja jestem wdzięczna jemu, tak? Że on kupuje ode mnie, słuchajcie, tylko że on jest wdzięczny mnie. Dlaczego? Dlatego, że ja przez słowa właśnie dziękuję i kocham Cię, wyrażone do mojego samochodu, ja czyściłam go, tak? Czyściłam tę, to może dziwnie zabrzmi, ale z perspektywy Ho'oponopono to jest jak najbardziej naturalne. Zresztą doktor Ikala Keala Hew Len mówił o tym, tak? Że on rozmawia z przedmiotami. No właśnie. Więc moim zadaniem, ja skupiłam się na tym, żeby uzdrowić moją relację z moim samochodem. Tak to można nazwać z perspektywy Ho'oponopono. No i słuchajcie, co się stało? Mijał czas, ale ja w ogóle nie czułam, em, nie czułam zaniepokojenia, że tam ominął miesiąc, nikt się nie odezwał, tak? No, y, musicie pamiętać, że ja żadnego ogłoszenia nie umieściłam, nikomu nie powiedziałam, no może tam jakaś jedna osoba wiedziała, ale e, po prostu ja nie chodziłam, nie trąbiłam o tym e, na prawo i lewo, tak jakby w świecie trzy D, tylko ja pracowałam nad uzdrowieniem mojej relacji z moim samochodem. I tutaj to jest bardzo ważne, słuchajcie, że trzeba być uważnym na tą inspirację, bo gdy my już jesteśmy w tej podróży Ho'oponopono, to przychodzi do nas inspiracja. I ta inspiracja może przyjść W każdym momencie i słuchajcie, pod różną postacią, tak? Może to być jakiś napis, jakiś szyld, zobaczymy na ulicy. Może to być jakaś osoba, która powie jakieś jedno słowo. Może to być jakaś usłyszana piosenka, tak? Więc po prostu trzeba być uważnym. I druga rzecz, trzeba być odważnym. Co to znaczy? Trzeba być odważnym, żeby przyjąć to jako tą inspirację i zadziałać. No i ja już Wam mówię, co się u mnie wydarzyło. Mi przyśnił się sen. Ja czasem mam sny takie wyraźne, tak, ale raczej rzadko. Ale ten sen był o tyle interesujący, że przyśniła mi się dziewczyna z mojej miejscowości. To dziewczyna z, jeszcze, którą pamiętałam ze szkoły podstawowej.